Cześć kochane hafciarki, ja nazywam się Dagmara, a Wy jesteście na moim kanale Butterfly Cross Stitch. Dzisiaj mam wyjątkowego gościa, czyli moją córeczkę.
Karolina.
Karolinka dzisiaj pomoże mi odpakować mój prezent urodzinowy. Koko też chce pomóc, tak? Koko też chce pomóc. Mój prezent urodzinowy, który przyszedł z Magii Haftu od Justyny. Pozdrawiamy Cię, Justynko. Link do jej sklepu znajdziecie w opisie. Natomiast druga paczka to już będzie z chińskiego sklepu. Aczkolwiek takie małe rzeczy, które bohater drugiego planu. No, chodź tu, Mikuś. Też jak już chcesz być. <laughs> Druga paczka będzie ze sklepu chińskiego, ale takie rzeczy, które ciężko mi było znaleźć w polskich sklepach. Po prostu takie plastikowe drobiazgi. Więc gęsto się tu dzieje. Rozpakowujemy?
Dobra.
Tak?
Mhm.
Okej. Dobrze, hafciarki. Zacznijmy sobie od wielkiej paczki z Magii Haftu. Jeszcze poprawię kamerę trochę. Otwieramy. Magia Haftu to sklep Justyny Stachury. Tak jak mówiłam, dostaniecie link w opisie. A historia paczki jest dość śmieszna, ponieważ jest to mój prezent urodzinowy, który zrobił mi mąż. To on zamówił te wszystkie rzeczy. Zapytał się mnie, co bym chciała na urodziny. A kilka dni temu zapytałam Was na naszej grupie
Magiczny domek haftu.
jaka jest tkanina najlepsza do haftu półkrzyżykiem. No i wyszło na to, że to będzie stramina.
Gdy mąż przyszedł do mnie z pytaniem, co bym chciała dostać na urodziny, to powiedziałam mu kongres Stramin i kazałam mu się skontaktować z Justyną. Mąż odnalazł jej sklep sam i właśnie zamówił kongres Stramin. I tu są, patrzcie na to, dwa metry bieżące kongres Stramin. Wow, jaki wielki kawał. A popatrzcie, jaki drobniutki ten krzyżyk jest. Znaczy ta kanwa. No, to naprawdę będzie wyzwanie dla mnie i dla moich oczu. Takie maleństwo. Niesamowite. Jak ja sobie tu poradzę? No ale nic, najwyżej będę haftować z jakąś lupą chyba, bo, bo klamka już zapadła i wyhaftować y, coś będzie trzeba. Myślę, że to jest taki rozwój dla y, hafciarki, że chcemy coraz większe hafty haftować, y, no a ramy nie rosną y, i dlatego taka tkanina. Kolejną rzeczą jest, niech tu rozpakuję. O, popatrzcie, to są takie kółeczka do zakręcania nici, tylko jak to się, jak, jest to jakaś instrukcja? Nie, nie widzę. Jakoś się to musi z sobą łączyć, tak? Ale tak to jakoś dziwnie. Chyba tak powinno być. No bo tak się nie da. Dziwne. Tak? Tak ma to być? Nie, to chyba, chyba nie tak. No nie wiem. Mi się wydaje, że tak to powinno się składać, ale tak to nie wchodzi. Hmm. No nie wiem, może mi podpowiecie w komentarzach, jak to ma być. Bo teraz to już nie wiem. Tak to ma być? Wersja A?
Nie wiem. Aha, czekajcie, popatrzcie, bo to się chyba tutaj rozkłada. O, dobrze, teraz widzę. Tak to ma być. Dobra, sorry, trochę techniki już człowiek się gubi. Ale dobrze, to chyba tak ma być. Pewnie tym płaskim w stronę haftu, bo widziałam, że takie są y, wybrzuszenia właśnie na górze. A, i tak się składa. Takich kółek mam osiem, ponieważ jak teraz haftuję tymi wydzielonymi obszarami, no to jak widzieliście na hafcie tym moja zatoka, no to wiszą mi te nitki, trochę mnie denerwuje, więc te kółka się na pewno przydadzą. Fajnie, fajnie, że sobie je zamówiłam. Pakujemy teraz i słuchajcie, widzę tu już pudełko. Spakuję jeszcze. Justyna napisała mi, że nadała paczkę i że włożyła mi jakiś prezent. To pewnie to. Opakowanie jest tutaj piękne. Ciekawe, co jest w środku. Dobrze, więc co? Otwórzmy, zobaczmy. O, jakaś kartka. Ciekawe. Ojej, jakie ładne. O, płaski haft. A tu jaki śliczny, jejku, jaki samplerek malutki, śliczny. Popatrzcie na to. Jaki piękny. To do haftu krzyżykowego to dla mnie jest super. Popatrzcie. A z tyłu jest haft płaski. To nie na moje siły. Nawet nie próbuję się na, za to brać. <laughs> Nigdy takich haftów nie robiłam i nie umiem takich robić. Natomiast ten świetnie się na pewno nada, żeby go wziąć na przykład na wakacje i wyhaftować sobie. Także myślę, że może pojechać ze mną na wakacje. Nawet mam taki kawałek tkaniny, na którym by można było to wyszyć. Piękne. Dziękuję Ci, Justynko. I nawet popatrzcie, to pudełeczko jest takie fajne, żeby można było sobie wszystko zapakować i zabrać tutaj z sobą. Mamy taką fajną paczkę na wyjazd. Niedużą, a sprawną. Dobrze, otwórzmy teraz drugą paczkę. Tą paczkę zamówiłam z chińskiego sklepu. Nie będę tu podawać nazwy, bo, bo i tak każdy ma swój, wiadomo jaki, o jaki sklep chodzi. Pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, to jest taka tkanina, która rozpuszcza się w wodzie, czyli taka kanwa rozpuszczalna.
Mam bardzo dużo takich białych bluzek, które noszę do pracy i pomyślałam, że dzięki tej tkaninie właśnie mogę na nich wyhaftować sobie jakieś fajne rzeczy, w sensie na przykład jakieś moje ukochane róże albo coś takiego. Także kanwa rozpuszczalna myślę, że się przyda i moje służbowe rzeczy nie będą musiały być takie nudne. Mam nadzieję, że dobrze mi się będzie na tym haftować. Kolejną rzeczą to są tamborki. Takie tamborki zobaczyłam u Jagody, która prowadzi kanał Twórcza i Kreatywna Mama. Pozdrawiam Cię, Jagoda. Bardzo mi się podobały te tamborki u niej, bo one taki, popatrzcie, szybki montaż jest. Wkładam i już gotowe. Napięć, bardzo dobrze u niej wyglądało to, jak napinały cały materiał. Szybki montaż. Co prawda jedno, co mnie odrzuca od nich już na samym początku, to jest to, że to jest plastik. Tworzywo sztuczne, więc ja nie lubię takich, ale no to, to taka, ten taki szybki montaż jest fajny. Tamborek wygląda też fajnie. Zobaczymy, jak się go będzie używać. Kolejna rzecz to magnesy. Magnesy takie małe, one mają dziewiętnaście centymetrów. Popatrzcie, są w różnych kolorach. I one mają służyć do przytrzymywania kanwy, jak haftuje się na tamborku. Jest magnes po jednej i po drugiej stronie. No i tak jak już testuję teraz, to widzę, że ten magnes jest naprawdę fajny, silny. To jest, się rozciąga wszystko, że to będzie dobrze służyć mi. No, znowu co prawda tworzywo sztuczne, ale akurat y, mam takie trzy, y, które zrobiłam sobie sama. Natomiast y, klej, którym je kleiłam, już wysechł i nie mogę sobie zrobić więcej, więc postanowiłam sobie coś takiego zamówić. Szukałam w y, kilku naszych hafciarskich pasmanteriach internetowych, ale nigdzie nie znalazłam czegoś takiego w akcesoriach. No a kiedy pokazało mi się już na tym chińskim sklepie, no to po prostu zamówiłam to, bo tam brakowało mi do sześćdziesięciu złotych jeszcze paru groszy, no i stwierdziłam, że to jest dobre rozwiązanie. Tamborki mi się bardzo podobają, <laughs> jak widzicie, już się zaczęłam nimi bawić. No muszę spróbować. Mam nadzieję, że nie będzie się po nich ślizgał materiał, bo to taki plastik jest. Plastik i metal. Nie będę oceniać, dopóki nie wypróbuję. Chciałam Wam tu jeszcze pokazać jedną rzecz, tylko muszę ją przynieść. Dobrze, jestem. Popatrzcie. To jest taki stojak na tamborek, który zamówiłam sobie w tej elbląskiej pasmanterii. Czekajcie, jak ona się nazywa? Hobby Studio. I bardzo fajny mi się wydawał na zdjęciach, chociaż oni tam mają dość kiepskie zdjęcia w tym Hobby Studio. Ale popatrzcie, tu sobie odkręcam, wkładam sobie tamborek. O, i już mogę haftować. Jak widzicie, to jest wszystko takie malutkie, kompaktowe. Trochę słabo poskręcane mam tutaj, dlatego się tak wszystko rusza, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo fajny taki właśnie stojak do jeżdżenia z nim gdzieś na wakacje. To się wydłuża tutaj. Trochę ta śruba jest taka drewniana, ale tutaj się obraca fajnie. To się też rozkręca, więc jeżeli odkręcę sobie tą podstawę, czekajcie, kręcę, kręcę, o. Dobra, to teraz popatrzcie, zdejmę sobie tamborek, no to wszystko to zamienia się w taki kompaktowy, fajny, przenośny stojak do haftowania. Jadę na urlop już w tym tygodniu, zabiorę go z sobą. Będzie na pewno dobrze przetestowany. Przetestowany będzie w aucie, przetestowany będzie na jachtach. Trochę mi się nie podoba ta drewniana śruba tutaj. Myślę, że mogliby coś lepszego zrobić, bo nie wiem, czy to się nie będzie obniżać co chwilę mi, jak będę haftować.
No ale na pewno jest to lepsza opcja niż nic. Przede wszystkim szukałam czegoś właśnie małego, żeby nie zajmowało dużo miejsca. To jest takiego ładnego drewna, więc myślę, że naprawdę się mi to sprawdzi, ale jak to będzie, to dam Wam znać po wakacjach, czy to mi się sprawdziło, ten stojaczek. Ponieważ wiecie, ja nie cierpię haftować w ręku i taki stojak po prostu bardzo mi był potrzebny. Nie cierpię trzymać tego, tego tamborka w ręku i w prawo, w lewo, w lewo, w prawo. No nie, to ja po prostu nawet nie umiem już haftować y, jedną ręką, tylko jestem po prostu ramowa y, strasznie i takie ciągnięcie w górę, w dół, trzymanie w jednej ręce, nie, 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 to nie ja. Ta Potrzebowałam stojak, właśnie taki mały, kompaktowy. Do tego kupiłam sobie właśnie ten tamborek, który mam. On jest również z drewna, z brzozy. Jest bardzo fajnie zrobiony, porządny taki. Co prawda nie wiem, jaka to jest tu firma z niego, ale dobry jest. Pokażę Wam jeszcze większy tamborek, który sam sobie zamówiłam. Popatrzcie, to jest mój sampler z Lock Dog Sampler. Już sobie przypięłam na nim właśnie ten większy tamborek. Haftuję na nim jak bębenek, materiał napięty. Jest super po prostu. Wyszywam już na nim kilka dni i naprawdę fajnie jest cały czas naciągnięty materiał. Drewniane tamborki są po prostu super. Stojaczek też jest piękny, drewniany, więc mam nadzieję, że się doskonale sprawdzi. Mam wątpliwości tylko co do tych właśnie y, plastikowych y, tamborków, no ale zobaczymy, y, zobaczymy jak je y, zacznę używać i dam Wam znać, co o nich myślę. Teraz jeszcze rozłożę Wam ten materiał, żebyście zobaczyli, jak wielki to jest. Dobrze, Karolinko, to chodź teraz pomożesz mi rozłożyć tą straminę i pokażemy, jaka ona jest wielka.
Dobrze.
Dobra?
Już oddaliliśmy maksymalnie, żebyście mogły wszystko widzieć dobrze. No, daj tam na drugą stronę i tutaj może, o. Tak? Połóż. Super. Każde dziesięć centymetrów to dziewięćdziesiąt sześć krzyżyków. Co na tym wyhaftujemy?
Nie wiem. Może Koko?
<laughs> O, Koko! Uwaga! Uciekaj, Koko! Już! No, nie, chowamy szybko. Tu się nie da dzisiaj pracować. Życie mi wchodzi na głowę.
Tup, tup.
Słuchajcie, w każdym razie na pewno na tej straminie będzie jakiś od Bożeny Halickiej wzór. Ona już ma taką piękną Egipcjankę w swoich haftach, w swoich wzorach, która trochę skradła mi już serce i czaję się nad nią. Także myślę, że na którymś z tych haftów, na którymś z części tej straminy będzie ona. To ten materiał jest naprawdę wyzwaniem. Taki malutki, nie spodziewałam się. A ty spróbujesz?
Może. Może.
Zobaczymy. To co? Pożegnamy się?
Dobra.
To do zobaczenia
Pa, pa.
i
Miłego haftowania.
a jeżeli możecie, to dajcie lajka i co się mówi?
Subskrybujcie.
Tak, zasubskrybujcie. No powiedz.
Zasubskrybujcie.
<laughs> Zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia.